Firma ASTOR i Politechnika Krakowska współpracują od wielu lat. Jednak dzisiejsze podpisanie umowy o objęciu patronatem Astora kierunku automatyka i robotyka na Politechnice Krakowskiej to dla nas bardzo ważny dzień. Ważny dlatego, że świadczy o wzajemnym szacunku i zaufaniu, a z drugiej strony podkreśla, jak istotna jest współpraca nauki z biznesem.
Bardzo mocno dotyka Pan procesu dydaktycznego, bo miał Pan właśnie funkcje związane z nauką, z dydaktyką. Proszę powiedzieć, jak na przestrzeni tych lat ta dydaktyka tu na Politechnice Krakowskiej się zmieniała, zmieniła?
No, bardzo się zmieniła, bo faktycznie kształcenie studentów, proces dydaktyczny to jest nasza misja. No, po prostu my kształcimy kadry inżynierskie, które później, powiedzmy, służą rozwojowi polskiej gospodarki. Natomiast wiemy, że przemysł się zmienia i również zmienia się proces dydaktyczny na Politechnice Krakowskiej. No, pamiętamy, że jak wyglądały sale wykładowe, jak wyglądały laboratoria, była kreda, był suwak logarytmiczny, były zupełnie inne akcesoria w stosunku do dzisiejszych czasów. Tak jak obserwujemy, jak zmienia się otoczenie wokół nas, jeśli chodzi o branżę na przykład IT, to my te wszystkie nowości, które pojawiają się na rynku, staramy się wykorzystać w procesie dydaktycznym. Stąd nasza współpraca między innymi z firmą ASTOR. No, po prostu chcemy podążać za nowościami i te nowości wykorzystywać w procesie dydaktycznym, bo przecież kształcimy inżynierów, którzy będą później pracować w tych nowoczesnych firmach i muszą być na bieżąco z wszystkimi technologiami, które są dostępne później w ich miejscach pracy.
Panie dziekanie, w życiu uczelni są takie momenty, które bardzo mocno pomagają w kształtowaniu przyszłości tejże uczelni. Dzisiaj mamy taki moment. Proszę powiedzieć, jak z Pana perspektywy Politechnika Krakowska się rozwija i jak odpowiada na wyzwania współczesnego świata?
Ja powiem tak, Politechnika Krakowska stara się dotrzymać kierunkowi rozwoju w tej chwili współczesnych wymagań, to chodzi o przemysł, ale i nie tylko, również o to szeroko rozumiane, można powiedzieć, takie otoczenie społeczno-gospodarcze. My jesteśmy uczelnią, która dostarcza inżynierów dla przemysłu, tak jak powiedziałem, dla tego otoczenia społeczno-gospodarczego i zależy nam przede wszystkim na bardzo wysokiej jakości naszego produktu, że tak powiem brzydko, czyli inżyniera.
I tego, by ten inżynier, kończąc naszą uczelnię, był jednocześnie sprawnym pracownikiem w określonej firmie, a więc jego wiedza i umiejętności przede wszystkim praktyczne były na tyle wysokie, żeby już nie było potrzeba w dużym stopniu kształcenia wewnątrz firmy. No i liczymy tutaj również przede wszystkim na współpracę takich firm jak ASTOR, która to jest firma najwyżej technologicznie ukształtowana z punktu widzenia filozofii rozwoju i dla nas jest to też wzór, jeśli chodzi o również i proces kształcenia, dochodzenia do pewnych standardów biznesowych.
Podpisaliśmy właśnie umowę patronacką z Politechniką Krakowską. Co z perspektywy naszej firmy ona oznacza?
Z jednej strony z Politechniką współpracujemy już ponad 20 lat. Była to współpraca mniej formalna i taka z dnia na dzień, a z drugiej strony to, co teraz dzisiaj się stało, spowoduje, że bardziej programowo, systemowo i myślę, że bardziej w sposób zorganizowany będzie rozszerzone i ta współpraca może też powodować to, że z jednej strony studenci będą mieli dostęp do praktycznej wiedzy, która jest w naszej firmie, a z drugiej strony my możemy mieć dostęp do absolwentów Politechniki jako potencjalnych naszych czy klientów, czy współpracowników, czy wręcz pracowników.
Mamy wielu świetnych pracowników, absolwentów Politechniki Krakowskiej, którzy są inżynierami potrafiącymi nie tylko techniczne problemy rozwiązać, ale praktyczne i też takie od strony czysto miękkiej, jak poprowadzić projekt, jak współpracować z innymi firmami, więc Politechnika rzeczywiście te kompetencje bardzo wszechstronnie tutaj rozwija.
To prawda. Ja powiem tak, że no w tym sensie, z drugiej jestem, w tym sensie jestem usatysfakcjonowany, że trzech, o ile tak ja kojarzę, moich dyplomantów pracuje w Astorze, więc to jest jakby dla mnie też powód do chluby. To jest jakby pierwsza sprawa. A druga sprawa, no w tym przedmiocie, tematyce przemysłu 4.0, jakby patrząc od strony biznesowej, mamy również te kwestie związane z kwestiami miękkimi, organizacyjnymi, nie tylko samymi technologiami, których dominują tak naprawdę technologie informatyczne, jako taki ten core tego przemysłu. W związku z tym my staramy się w ramach kierunku automatyka, robotyka tak formułować przedmioty, projekty, żeby de facto ten student był takim studentem interdyscyplinarnym, który obejmuje zarówno dyscyplinę inżynieria mechaniczna, która jest taką na Wydziale Mechanicznym dyscypliną wiodącą, jak również właśnie informatyka techniczna i telekomunikacja oraz automatyka, elektronika, elektrotechnika. To jest taka hybryda. Nasza automatyka, robotyka jest taką hybrydą i uważam, że studenci czy absolwenci kończący ten kierunek po prostu są dość dobrze wykształceni w uniwersalnej pewnej wiedzy w obszarze takiej właśnie automatyki, robotyki, mechatroniki, częściowo również informatyki.
Zależy nam na tym, żeby młodzi ludzie, którzy za chwilę wejdą na rynek pracy, za chwilę, czyli w dobie rewolucji 4.0, zdawali sobie sprawę z tego, że ten przełom nie dotyczy tylko technologii, ale także redefiniuje rolę inżyniera w przedsiębiorstwach. Inżyniera, który oprócz wiadomości stricte technicznych musi także posiadać kompetencje miękkie niezbędne do efektywnego i skutecznego działania w zespołach.